Brian Minto jest w jakikolwiek sposób w stanie zagrozić Arturowi Szpilce?
Oczywiście, no Minto jak najbardziej, no też pamiętam, bo wcześniej sparował z chyba Krzyśkiem, tak? No, on ma czym uderzyć, on cały czas, wiesz, to nie jest zawodnik, który dostanie dwie bombki i przewraca się i prosi o wypłatę i do widzenia, tak? Jest to zawodnik taki z charakterem i z pewnością Artur no, będzie musiał się sporo napracować, nie? Bo to taki topór jest, potrafi przyjąć, potrafi walczyć, no i chociaż <laughs> forma Szpil też jest ogromna, nie? No, to jest druga strona. Mówimy o potencjalnych, tak? O potencjalnych procentach, czy ma szansę? Oczywiście, no w klatce każdy ma szansę, tak? Może go zaboleć głowa, albo spojrzy, spóźni się z reakcją, jest bombka, jest pozamiatane i wiadomo jak jest. No, natomiast z pewnością będzie to ciekawa walka dla Artura, która da mu dużo doświadczenia, którego on na pewno potrzebuje, jest mu niezbędne do tego, żeby się rozwijał tam, gdzie chce iść.
Wy tak z Arturem pozostajecie chyba blisko, nadajecie na podobnych falach. Widzisz w nim jakąś zmianę? Od początku tego roku zaczęło się dużo mówić o jego współpracy z psychologiem. On sam mówi, że teraz dużo wcześniej przychodzi na treningi, obserwuje sparingi innych, podpatruje i tak dalej. Widzisz tą zmianę w nim?
Trudno mi powiedzieć, no bo ja go tak znam bardziej, można powiedzieć, spoza sali, nie tylko samej sali, ale i spoza, tak, że dla mnie cały czas tym samym Arturem. Natomiast z pewnością podejście do treningów cały czas jest coraz większe. On wie, że im będzie dalej szedł, <laughs> tym bardziej poważnie będzie musiał podchodzić do swoich treningów. Z pewnością ta cała machina, która została nakręcona po tej awanturze z Krzyśkiem Zimnochem, ma na niego jakiś wpływ, aczkolwiek nie widać po nim jakiejś tam presji czy coś, bo on jest pewny swoich zarówno umiejętności, jak i siły. Ale z pewnością bardziej koncentruje się na tym, co jest dla niego ważne. To fajnie. No i mnie się wydaje, że to będzie jeden z najlepszych polskich zawodników wagi ciężkiej, to jest moja skromna opinia i tylko no, żeby cały czas pracował tak, jak pracuje.